Omówimy sobie wskaźniki kwasowo-zasadowe, pokażemy sobie doświadczenia z tymi wskaźnikami i co to są wskaźniki kwasowo-zasadowe. Są to substancje, które pod wpływem zmian odczynu środowiska, czyli kwaśny, obojętny lub zasadowy, zmieniają swoją barwę. I teraz zacznijmy od wskaźnika uniwersalnego, czyli tak zwanego papierka wskaźnikowego uniwersalnego. I co my tutaj mamy? Mamy trzy naczynka. W jednym naczynku jest odczyn kwaśny, w drugim zasadowy, w trzecim obojętny. Nie wiemy, gdzie jest jaki i będziemy to sprawdzać. Widzimy, tutaj był odczyn obojętny, papierek był nadal żółty, no tutaj mamy ciemno-niebieski, więc mamy odczyn zasadowy, a tutaj czerwony, więc mamy odczyn kwaśny. I teraz widzimy zabarwienie tych trzech papierków. No i podsumowując, widzimy, że wskaźnik uniwersalny, który w roztworze obojętnym jest żółty, nie musi być to woda, po prostu nie ma być odczyn ani kwaśny, ani zasadowy, wtedy on jest żółty, natomiast w odczynie kwaśnym jest czerwony, w zasadowym zielony do niebieskiego. Zaraz sobie powiemy, o co chodzi z tym zielony do niebieskiego. No i widzimy tutaj nasz wskaźnik uniwersalny, który w odczynie obojętnym jest żółty. Tutaj wszędzie mamy odczyn zasadowy, z tym, że ta zasadowość rośnie. Tutaj mamy ledwie zielonkawy, tutaj mamy już ciemnozielony, tutaj już mamy niebieski do granatowego i im bardziej odczyn jest bardziej zasadowy, tym te kolorki tutaj w ten sposób się zmieniają. Podobnie jest w odczynie kwaśnym. Jeżeli jest odczyn obojętny, to wiadomo, jest żółty. Jeżeli słabo kwaśny, no to ledwie pomarańczowy. I potem im bardziej wzrasta kwasowość, tym bardziej intensywna jest tutaj ta czerwień. Teraz mamy następny wskaźnik, oranż metylowy. Oranż metylowy ma ładne pomarańczowe zabarwienie. I mamy tutaj trzy probóweczki. W jednej jest odczyn kwaśny, w innej zasadowy, w jeszcze innej obojętny i będziemy sprawdzać, gdzie jest jaki odczyn, używając właśnie oranżu metylowego. Tutaj nam się pierwszej nie zmieniło zabarwienie, nadal jest pomarańczowy, ale w drugiej probówce ewidentnie czerwony.
Ten oranż ma zabarwienie czerwone. W trzeciej probówce nadal jest pomarańczowy. No i tak to wygląda. I gdzie mamy jaki odczyn. Oranż metylowy w środowisku kwaśnym zmienia zabarwienie na czerwony, więc możemy jedynie powiedzieć, że w probówce środkowej odczyn jest ewidentnie kwaśny. Natomiast w tej probówce pierwszej i trzeciej, no na pewno nie jest kwaśny. Nie wiemy, czy obojętny, czy zasadowy, na pewno nie jest kwaśny, gdyż oranż metylowy wykrywa wyłącznie kwasy, zabarwiając się na kolor czerwony. I widzimy tutaj, że ten oranż metylowy także staje się coraz bardziej intensywnie czerwony w zależności od stężenia kwasu. No i mamy podsumowanie. Oranż metylowy, który jest pomarańczowy w środowisku obojętnym, także jest pomarańczowy w środowisku zasadowym, bo on jest wskaźnikiem dla kwasów, gdyż tylko w środowisku kwaśnym zmienia zabarwienie na czerwony. No i mamy fenoloftaleinę. Fenoloftaleina ma, ba, jest bezbarwna, ale wyłącznie w środowisku zasadowym zmienia zabarwienie na malinowy i widzimy tutaj ewidentnie intensywne malinowe zabarwienie w probówce drugiej. No i tutaj w pierwszej i trzeciej fenoloftaleina nie zmieniła zabarwienia, jest nadal bezbarwna. Więc jedyne, co możemy powiedzieć, to to, że w probówce środkowej mamy odczyn zasadowy. W pierwszej i trzeciej nie jest na pewno zasadowy, obojętny lub kwaśny. No i mamy tutaj podsumowanie, gdzie fenoloftaleina ma zabarwienie bezbarwne w odczynie obojętnym i kwasowym, natomiast w zasadowym ma odczyn, o, przepraszam, odcień malinowy. Bardzo prostym do zrobienia w domu, a jednocześnie widowiskowym wskaźnikiem, bo wychodzą naprawdę ładne kolorki, jest wywar z czerwonej kapusty. Zapraszam na krótki film z tego doświadczenia. Wyświetla się teraz ikonka z filmem, a także jest link do tamtego filmu w opisie tutaj pod tym filmem.